Czas na podsumowanie 8-miesięcznej pracy od strony sportowej. W ostatnim okresie metamorfozy skomplikowała nam troszeczkę plany Michała infekcja, która trwała około 2 tygodni. Jak to bywa w domu, infekcja też miała przez następny tydzień, prawie półtorej Asia. Jednak determinacją udało nam się nadgonić te stracone 2-3 tygodnie i wyniki są zadowalające. Oczywiście widzę tutaj margines, o którym moglibyśmy mieć te wyniki lepsze, ale i tak z nich jestem bardzo, bardzo zadowolony. Wzorem poprzednich miesięcy wyniki będziemy omawiać osobno. Zacznijmy od Michała.
Jesteśmy po ostatnich pomiarach, Asia. Wyjątkowo dzisiaj nie będziemy ich analizować. Za to widzowie zobaczą na ekranie za chwilę planszę, na której będą mieć Twoje pierwsze wyniki i obecne. Zobaczą też zestawienie Twojej sylwetki. Ty zresztą wiesz sama, jak to wyglądałaś kiedyś, jakie ciuchy miałeś w ogóle w szafie i to, co znajomi w tej chwili o Tobie mówią. Przygotowałem sobie specjalnie na tą okazję jeden z pierwszych naszych odcinków. Zresztą na tym zobaczysz, że tak naprawdę pomiary czy też waga to nie jest odzwierciedlenie tego, co się na końcu dokonało. Więc spójrz i oceń sama.
Weź to, Piotr, nie mogę na to patrzeć.
A właśnie odwrotnie, powinnaś być z siebie cholernie dumna. Zresztą popatrzmy na wyniki.
Michał, jestem po rozmowie z Asią, z którą no, pośmialiśmy się z tego, jak wyglądała kiedyś, co sobą prezentowała. Za chwilę widzowie zobaczą też, podobnie jak w jej przypadku, planszę z pomiarami, z odzwierciedleniem sylwetki z kiedyś, a teraz, po tych 8 miesiącach. Tak samo jak jej tobie chciałem tak samo pokazać odcinek, w którym akurat widać Twoją największą zmianę, z której myślę, że w przeciwieństwie do niej będziesz potrafił się śmiać. Proszę.
No jest masakra, no jest duża różnica, ogromna.
I teraz to dopiero widać, nie?
No.
A co na to znajomi? Widzieli to dużo wcześniej, prawda?
No pewnie stopniowo, tak? Bo ja na co dzień tego tak nie jestem w stanie zaobserwować, powiedzmy, jak osoby z zewnątrz, no ale w samopoczuciu chociażby jest diametralna zmiana.
Przynajmniej masz teraz dobrą komedię do oglądania. Okej, no to pora na Twoje wyniki w takim razie.
Co, 8 miesięcy za nami, troszeczkę żal będzie się żegnać <laughs> z telewizami. Natomiast z samym Michałem i Asią nie żegnamy się, bo tak jak im obiecaliśmy, gdzieś nasze wsparcie dalej otrzymają. Mają oczywiście zakres wiedzy, zmianę świadomości, więc również bez Ciebie będą mogli realizować te treningi. Ale mamy pewnego rodzaju niespodziankę. Pamiętasz 12 kwietnia, gdzie otwieraliśmy firmę Lion Group i gdzie właśnie tutaj miało miejsce otwarcie przystani Poznania? Uchwyciliśmy pierwsze chwile, gdzie tak naprawdę nie wiedzieliśmy, czy podejmą walkę i chyba myślę, że to będzie taki najbardziej relatywny przykład, który ukaże to, jaka zmiana w tej metamorfozie zaszła. To co, czas zaprosić telewizor, żeby zobaczyli, jak 12 kwietnia 2014 roku prezentowali się Michał i Asia.
Tak jest. Jak przyjść na kiełbaskę?
Tak, no wtedy wybór padł na kiełbasę, teraz wypadł na coś innego.
Dokładnie.
Zobaczmy to.
Okej.
To co, zgodzisz się ze mną, że pociesznie wyglądali?
Wyglądali pociesznie, ale Piotrek, chyba czas i moment odpowiedni, żeby to Tobie właśnie podziękować, bo to Ty jesteś autorem ich metamorfozy. Oczywiście wspierało ich szersze grono osób, no ale kurczę, odwaliłeś jako trener kawał dobrej roboty i to Tobie należą się podziękowania.
Tak, ale jeśli ja bym swoją pracę wykonał w prawidłowy sposób, a nie miałem wsparcia na przykład dietetyka, który też im poukładał pewne sprawy dotyczące tego, co się dzieje w domu, oczywiście kulinarnie, no to nie byłoby efektu. Także równocześnie obydwoje pracowaliśmy, chociażby podziękowania dla Stasia serdeczne i to tak naprawdę my jesteśmy wszyscy architektami tego sukcesu, który nie był moim zdaniem osiągnęli.
Sukces ma wielu ojców, porażka jest sierotą, jak to się mówi, a niech chyba najlepszym przykładem jakby podziękowania będą te komentarze dookoła, gdzie wszyscy gratulują, a Ty jako reprezentant przyjmij ode mnie też dzisiaj podziękowania i serdeczne gratulacje.
Tak. Tak. Dziękuję pięknie.